O! Harpun rakietowy, to nie chciałem to. O, słyszę tu. Słyszę. O, dobrze, dobrze, dobrze. Tu nic ciekawego nie widzę. Strzelba. Strzelby ja też nie potrzebuję. A gdzie jest tu jedna harpuna? A jest. Teraz... Aha, to była eksplodująca harpuna. Więc... Oj, co? O, tu będzie pole walki na pewno.
Well, that's the end of the Alpha series. The pair bond simply worked too well. That madwoman Tenenbaum bit the company hand, turning some of the bonded sisters human again. Others were lost to splicers. Either way, the trauma proved too much for the bonded protectors, resulting in unreasoning rage or coma. We can harness their suicidal aggression as foot soldiers, but no more, I'm afraid. Today I saw one kneeling near a gatherer's garden and crying.
Aha! Fika, tego tu musimy No, daj się naprawić. Co za cholerny robot. No. Co tu jest apteczka? No dobrze, dalej, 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 dalej. Z harpuną będę chodził na chwilę. Zastrzyk Ewy zawsze jest miły. Apteczki, tu jest pełno apteczek. To aż mi śmierdzi walką. Komora pacyfikacyjna obiektów testowych. Oj, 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 oj. Coś mi tu śmierdzi. Najpierw tu wszystko po kolei popatrzę, pozbadam. O, tu jest pełno apteczek. Nie bez powodu na pewno.
We can't have you running round the laboratories in your condition.
Poor things. What a life. Marching around playing daddy until some splicer manages to kill off their sister. And then if the coma doesn't take 'em, they turn maniac. Nothing left to do but scream. No offense intended, son. We better get you to Eleanor on the double.
Your body begins to tear itself apart. The compulsion to find Eleanor will drive you to madness or coma. You have no claim on her. Your design was among Rapture's greatest sins, and yet you persist. Why?
Bo ja nim steruję. <laughs> No dobrze, ale tak na serio idziemy dalej.
Don't dilly-dally, Mr. Bubbles. Hurry. See the light in your tummy? You rescued me.
No dobrze, i teraz trzeba z nim walczyć, więc... Robię. I adoptujemy oczywiście. Nie, nie teraz ocalamy. Dobrze, i teraz chcę zobaczyć, gdzie jest pierwsze ciało. Musimy się wracać, wiedziałem. Tu i tu będzie. Więc najpierw tam idę.
Tu mam kamerę.
Adam, Daddy, here.
Myślę, że coś takiego zrobię, że mini wieżyczkę tutaj. Pociski do karabinu.
Sleepy angel shine, Adam shine. Pretty angel, pretty hair.
Ała, w dupę normalnie.
I quit on my side.
Daddy.
Oh,
Hello,
Shadows won't hide you for long.
Daddy, I'm ready.
Yet they can tell I'm their better. They know it. I know it. The hound
Zimowe uderzenie, mój nowy ulubiony plazmid. Pa, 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 pa. Podnosimy. Gdzie jest mój bot? Nie ma bota. A jest gdzieś on. Naprawiamy.
picking through the trash for scraps to eat. I'm just grateful Mother doesn't have to see me this way.
No.